Witajcie. Chciałam się zapytać Was, czy wiecie, po co robi się diagnostykę? Oczywiście, oczywiście, że po to, żeby później z tego wyciągnąć wnioski i żeby zacząć robić e, kroki e, ku temu, ażeby em, pomóc w rozwoju dzieciom i dorosłym oczywiście. Także zadanie, pytanie i odpowiedź, wszystko szybko, łatwo i gładko poszło. A teraz tak na poważnie. Słuchajcie, nie należy się bać e, diagnozy A D O S dwa. To jest diagnostyka w kierunku spektrum. E, zapraszamy dzieci już od dwunastego miesiąca e, po tam nieskończoność niemalże. E, nie chodzi o to, żeby e, małe dzieci takie już stygmatyzować i nakładać im etykiety, ale żeby sprawdzić w skali niepokoju, jak daleko niepokojące są już rozwojowe kroki, bądź ich brak. Bądź ich brak. Ale tak naprawdę najwłaściwszą formą jest właśnie obserwacja nasza, rodzica, opiekuna, gdyż to nasze doświadczenie, nasza taka obserwacja długa, stała i tak dalej, to my znamy dziecko, to my możemy coś na ten temat powiedzieć, możemy powiedzieć, jakie ewentualnie zachowania mogą nas niepokoić. I jeżeli mamy tego typu dylematy, że coś jest nie tak, zapraszam do diagnozy A D O S dwa, bo im szybciej, tym lepiej, tak? I to jest najprawdziwsza, słuchajcie, prawda, bo e, mając orzeczenie, możemy coś zacząć działać, czy w kierunku W W R-ów, czyli wczesnego wspomagania rozwoju, które jest darmowe w naszym kraju, ileś tam godzin, tylko warunek, trzeba mieć orzeczenie, trzeba mieć opinię, trzeba mieć, e, trzeba mieć do tego dokumentację. Także zapraszam serdecznie i pozdrawiam.